Witajcie moi kochani w kolejnym odcinku na moim kanale. E, witam Was ten czwartkowe przedpołudnie. U nas bardzo ciepło, bo u nas dwadzieścia osiem stopni ma być dzisiaj, także już prawie zawitało do nas lato. E, także mamy piękny, piękny dzień. E, dzisiaj omówimy sobie, dzisiaj miała być roślinka, którą dostałam na drugi dzień po moich urodzinach, ale przełożymy sobie to na odcinek poniedziałkowy, a dzisiaj chciałam Wam jeszcze pokazać, co jeszcze skusiło mnie w Lidlu. No bo tak, skusił mnie jeszcze jeden kwiatek w Lidlu. No ale ze mną to przeważnie tak jest, jak jest ta większa dostawa, bo u nas, tak jak już ostatnio wspominałam, te dostawy nie są takie częste. Zaraz Wam pokażę, co to jest za kwiatek, a mam jeszcze, jestem ciekawa, mam takie do Was pytanie, czy u Was w Lidlu jest też, że dostajecie, że macie aplikację na telefon i praktycznie codziennie coś od Lidla otrzymujecie w formie kuponów? Bo tutaj właśnie tak jest, ja sobie to bardzo, bardzo chwalę, bo bardzo często są kupony z, z różnymi produktami za free, taka ciekawostka, czyli za darmo. No na przykład kupujecie coś, nalicza Wam pieniążki w tej aplikacji i oni Wam przysyłają kupony. Na przykład, że jest piętnaście procent zniżki na jakiś towar, albo że tak jak właśnie mówię, że macie ten towar za free, albo gdy macie urodziny, to dostajecie też kupon za, za, za darmo jeden. Także uważam, że jest to naprawdę fajne, jak przekroczycie pewną kwotę, na przykład sto funtów tutaj, to dostajecie na przykład dziesięć procent zniżki na kolejne zakupy i tak dalej. Uważam, że to jest świetne. Oni przeważnie się dostosowują do tego, co się najczęściej kupuje, czyli na przykład jak kupuję, nie wiem, winogrona często, to dostaję często kupony właśnie na ileś tam procent mniej lub na e, taki kupon e, darmowy. Uważam, że jest to świetna sprawa. Właśnie jestem bardzo ciekawa, czy w Polsce też takie coś już wprowadzono w Lidlu. No bo u nas to jest i ja sobie to bardzo, bardzo chwalę. A przechodząc do rzeczy i do tematu dzisiejszego, no pokażę Wam, co u mnie zawitało. Jak można się było domyśleć, kolejna duża dracena, bo ja lubię i uwielbiam, kocham dracenki. Ta ma taki fajny, konkretny ten pień, uwielbiam. Bardzo chciałam mieć, zawsze dracenę w domu miałam, yy, właśnie taką większą. Ale od jakiegoś czasu nie mam, mam tylko tą małą, tą z żółtymi listkami, tą Sunrise, ona się nazywa, ta odmiana. I mam właśnie ją. <clears throat> A chciałam taką zwykłą marginatę. O, tu ją wam skieruję bardziej kamerę na nią. I, no i kupiłam ją.
Bo mi się bardzo podoba, jest duża, fajna i chciałam ją mieć, bo jak niektórzy wiedzą i oglądali moje poprzednie właśnie odcinki, to wiecie, że już wspominałam na temat dracen w którymś z odcinków. Wiecie, że dwie lub trzy draceny niestety uśmierciłam. Podstawa i najważniejsza rzecz przy tego typu dracenach, ale myślę, że przy każdej odmianie draceny, niezależnie czy to jest marginata, czy to jest ta dracena o tych szerszych liściach, podstawa jest taka, żeby, że dracena musi mieć mega, mega przepuszczalne podłoże. Bigos lub takie podłoże, że jak weźmiecie w dłoń, to po prostu ono się nie skleja, tylko się rozsypuje. To jest najważniejsza, mi się wydaje, rzecz, jeśli chodzi o draceny, i najważniejszą drugą w kolejności rzeczą jest to, żeby jej nie przelewać. Lepiej podlać częściej, a małymi e, dawkami, niż wziąć i ją przelać. I jeszcze jest jedna ważna rzecz. Pokażę Wam zaraz, bo ja muszę ją przesadzić, bo ona sobie po prostu tak od wczoraj tu u mnie stoi. Ja jeszcze nic przy niej nie zrobiłam. O, zobaczcie, stoi w tym ohydnym podłożu produkcyjnym, w tym włóknie. Pokażę Wam, czego nie należy zalewać, żeby właśnie draceny nie zalać. A tak w ogóle to będę sobie chciała rozdzielić te dwie sadzonki, jeśli się da. Zobaczymy, czy się da, bo jak będzie mocno związana korzeniami z tą główną, dużą sadzonką, to nie będę tego rozdzielała, bo nie chcę uszkodzić korzeni. To też ma duże znaczenie właśnie przy kondycji rośliny. Ale jeżeli nie będą tak bardzo ze sobą połączone, to bardzo chętnie bym je chciała rozdzielić. Chciałabym mieć jedną taką dużą dracenę z pióropuszem na końcu, a tą malutką sobie wsadzę gdzieś do jakiejś doniczki obok i tyle. Ale zobaczymy, czy się da, bo jak mówię, no może być z tym ciężko, z tego względu, że jeżeli będzie mocno razem przyczepione korzeniami, to nie chcę tego rozdzielać, bo raz próbowałam na siłę i też mi właśnie dracena od tego padła. Ale mówię, podstawa, bardzo przepuszczalne podłoże, niewielka ilość podlewania. I ta ciemna odmiana może nawet stać w ciemniejszym miejscu i też rośnie, bo ja już kiedyś miałam i rosła mi wspaniale. Ale ja zalewałam, no niestety zalewałam, albo podłoże miałam trochę za ciężkie, no nie udawało mi się. Z tą właśnie odmianą żółtą mi się udaje, ona mi ładne nowe listki nawet powypuszczała, także jest ok. I e, zaraz przejdziemy do... Może ja Wam nawet zniosę tą żółtą dracenę i Wam pokażę, jak ładnie mi teraz rośnie. I przejdziemy do grzebania w korzonkach. Także zapraszam. Kochani, spójrzcie, to jest właśnie ta moja żółta odmiana, ta Sunrise. Sunrise? Chyba tak się nazywa, tak mi się wydaje. Spójrzcie, ile u góry ma nowych, powypuszczanych łodyże, yy, listków.
Bardzo dużo, naprawdę fajnie mi się chowa i ona też niekoniecznie jest na słońcu. Ona mimo tego, że powinna być bardziej na bardziej nasłonecznionym miejscu, bo ma jasne te listki właśnie, ale ona też w takim troszeczkę półcienistym e, otoczeniu też mi pięknie rośnie. Ja sobie ją na razie odstawię tu i będziemy się zabierać za tą wielką. Ja Was nakieruję tutaj, żebyście wszystko dobrze widzieli. I zaraz sobie zobaczymy, co tam za niespodzianki mamy w korzonkach. Ja może nawet trochę Was zniżę. O, i teraz będzie, przepraszam za te huśtawki. Teraz będzie idealnie, bo chcę, teraz się skupiamy na tej części kwiatka. A więc moją palmę sobie chyba też przesunę, bo trochę przeszkadza. Tu już mam uszykowaną doniczkę. Postaram się ją tak troszeczkę obalić i wysypujemy. Tu już Wam pokazuję jeszcze niżej. Wysypuję i próbuję ją wyciągać z podłoża. Często się okazuje, że połowa tego właśnie łodygi jest zakopana w podłożu i potem pełno tego odwalamy. O, zobaczcie, na samym dnie korzenie. No, system korzeniowy taki sobie. To znaczy ten jest ład-, bardzo ładny, ten na dole, ale ten system korzeniowy jest bardzo nisko. Zobaczcie, ile niepotrzebnego podłoża tu było. O ile ona będzie wyższa teraz, bo nie możemy, nie można draceny trzymać, ojejku, one są chyba mocno, chociaż może nie. Nie można draceny trzymać tak głęboko w podłożu, bo właśnie przez to się później ją zalewa. Zaraz zobaczę, czy będzie możliwe w ogóle rozdzielenie jej. Bardzo by mi na tym zależało, powiem szczerze, ale naprawdę nie chcę jej uszkodzić. I zobaczcie, tu jest ta część w dracenie, której nie powinniśmy zalać. To jest to. To jest ta jej taka stopa z korzeniami. To nie powinno być w ogóle zalewane. A jak ktoś sobie nie przesadzi, zostawi sobie w takim podłożu i tak wsadzone jak było tutaj, będzie podlewał i cały czas będzie to zalewał, to ona padnie prędzej czy później. Tak samo nigdy nie zostawiamy w tym podłożu dracen, bo też na sto procent prędzej czy później ona trochę pożyje w tym. Ja nie mówię, że nie, trochę pożyje, ale później nam padnie. Wydaje mi się, że chyba nie będzie problemu z rozdzieleniem tej drugiej. Ja jeszcze tu popukam, żeby nie uszkodzić, żeby to podłoże ohydne samo nam wylatywało. I ja mam chyba za dużą doniczkę do draceny, bo pamiętajcie, że zawsze bierzemy doniczkę pod, yy, patrząc na wielkość bryły korzeniowej. A spójrzcie tą bryłę korzeniową.
Nie, nie jest duża, absolutnie. Jeszcze spróbuję wyczepać to ohydne podłoże. To na podłoża, widzicie? Produkcyjnego. Chcę bardzo odczepić tego malucha. Ale jak najmniej inwazyjnie, bo się tego bardzo boję. Boję się, żeby sobie po prostu nie, nie uszkodzić tej rośliny. Taki sobie ma ten system. Znaczy, nie jest on zły, ale jest mały. Dość mały jest ten system korzeniowy. Ale damy radę. No naprawdę chciałabym je rozłączyć. Jeszcze nie. Jeszcze trochę tu popukam. Niech mi powyłazi z tych dziur jeszcze to podłoże. Się boję, że one są razem zakręcone. Hmm, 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 te korzonki. A może nie? Może zaraz nam to ładnie wszystko odpadnie. Zaraz zobaczymy, jak to tu się ma w ogóle. I czyje korzenie są gdzie. Pamiętajcie, żeby po takiej dość mocnej ingerencji w korzenie od razu nie podlewać rośliny po przesadzeniu, żeby to się dla niej, bo na pewno będą trochę te korzenie uszkodzone. Ja w ogóle, o, już mi tu trochę odpadło nawet, ja nawet w ogóle postaram się, żeby e, te korzenie troszeczkę posypać cynamonem. Muszę zrobić, przepraszam Was, kable do góry, bo kotki moje się obudziły i za chwilę będą mi tu grandzić i ciągnąć za kable. A tego byśmy bardzo nie chcieli. Więc właśnie, o, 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 ustabilizowałam, ok. Nie wolno, kotek. Nie wolno pan ci ruszać. Nie wolno. No nie wiem, uda się czy się nie uda. Zobaczcie, już mi tu jeden korzeń odleciał. Kurczę felek. Zaraz jeszcze spróbuję tam wyczepać to i wyczepać. Niech wyłazi, niech wyłazi. Nie zależy mi tak na tej małej, dużo bardziej mi zależy na tym. No następny korzeń poszedł, kurde. Zobaczymy. Na pewno użyję cynamonu, żeby to zdezynfekować. Tutaj są korzenie jeszcze tego małego. No wychodź. Dość ryzykowna jest ta operacja, że tak powiem. Jest to działanie, bo... O jest, wyjęłam. Super, bezinwazyjnie wyjęłam czad. Widzicie? Taki ma malutki systemik korzeniowy. Ten mniejszy. Zobaczymy, włożę go do małej donicy, może coś z niego będzie. A ten wygląda tak i już więcej systemu korzeniowego nie ruszam. W ogóle idę po cynamon. Ładnie go tutaj cynamonem ten. Cynamonem go Ten system korzeniowy posypię. W razie czego, gdyby tu się coś działo, żeby nie wdało się żadne zakażenie. Wzięłam dużo mniejszą donicę, bo widzicie, chciałam taką, ale wzięłam taką. Bo ten system korzeniowy nie pozwala mi na wzięcie większej doniczki. Przyniosłam sobie cynamon. Ja mam całą pakę cynamonu, bo u mnie cynamon w domu bardzo mocno jest używany, nie tylko do kwiatków. Już sobie tak, że tak powiem, wszystko to tu tym cynamonem sobie posypię. W razie czego pamiętajcie, że nie wolno, nie wolno podlewać. Dwa korzenie mi odpadły. Mam nadzieję, że to było od tamtej sadzonki, a nie od tej. Takie moje pobożne życzenie. Tylko czy ta donica będzie ok? Kurde, za mała. Ta znowuż może być za... Nie. Wiecie co? Jednak damy w tą. Bo spójrzcie, ja tą szyjkę muszę mieć ponad powierzchnią podłoża. Ta szyjka musi być ponad powierzchnię podłoża. I wtedy te korzenie swobodnie w sumie do dołu prawie sięgają. Czyli nie, czyli jednak dajemy to podłoże, które miałam zamiar dać, e, tą doniczkę, którą miałam zamiar dać. Ja jeszcze trochę tym cynamonem przelecę. To nic. Może być dużo, nic się nie stanie. Resztę tu do podłoża wsypałam. I teraz tak, do typowego bigosu, czyli uniwersalna z perlitem, chipsy kokosowe, wermikulit yy, i perlit. Tak, tutaj. Suchutkie podłoże. Nawet jeszcze trochę bym dała wyżej. I najlepiej draceny jest podlewać poprzez e, podlewanie od dołu. Wtedy mamy pewność, że jej nie przelejemy. Ale mówię, można też lać na przykład tutaj wokół ranta doniczki. Też taka metoda może jest skuteczna. Najważniejsze i podstawa, czego widzicie tutaj w sklepach w ogóle nie u ogrodnika się tego w ogóle nie przestrzegało, nie zalewamy tej stopy tu. Ja na to mówię stopa. Tu już nawet zdążyły korzenie wyrosnąć, ale tego się nie zasypuje. To nic, że tu jest korzeń. I tu. Ja go trochę przysypię jeszcze, mam za mało podłoża. Muszę iść po podłoże. Jak zawsze mi zabrakło norma. Chyba trochę głębiej nawet ją posadzę. Dobra, wyjmuję jeszcze raz. Troszeczkę głębiej posadzę tą roślinkę. Trochę za płytko. Odsypuję. To wtedy mi podłoża starczy, chociaż podłoże jeszcze mam, tylko musiałabym iść po nie na ogród, bo trzymam sobie w takiej skrzynce na ogrodzie. Dobra, wsypujemy.
Ale tak się staramy, mówię. Potrząsajmy, niech to wszędzie wpadnie, tak żeby ta stopa była w miarę, ta szyjka, stopa, różnie na to mówią, żeby to było w miarę zasypane, ale żeby kwiat stał stabilnie, tak? Bo o to tu chodzi. Oj, cisza tam. Już idę po podłoże, zaraz nie jestem, byłam po podłoże i dosypujemy. Mówię, wiecie co, jak tutaj mam korzenie, spójrzcie, tu troszeczkę mi korzenie wystają, więc ja zrobię tak, że ja bardziej odsłonię tamtą stronę, te korzenie troszkę przysypię, ale mimo to, żeby ta szyjka była, o tak jak tu. Spójrzcie, ona tu jest idealnie posadzona. Widzicie, on się trzyma, ten kwiatek, ale szyjka ta jest na wierzchu. I tak powinno być. To jest podstawa, ja nie wiem, oni tak sprzedają, ludzie biorą to do domu. Jak ktoś nie wie, nie przesadzi, zasypie to całe, to mu będzie bardzo szybko gniło. Kurczę, mało stabilnie stoi. Nie podoba mi się to, że tak mało stabilnie stoi ta moja dracena. Zaraz, hmm. Że bardziej ugniotę jeszcze troszeczkę to podłoże. I na pewno nie podlewamy w dzień po przesadzaniu, tak jak ja, że na bank uszkodziły mi się korzenie, tylko nie wiem, nieważne, czy od tego mniejszego, czy większego. Nie można w tym momencie przesadzać. Ja zaraz tego małego też sobie włożę do drugiej doniczki. Na pewno się on nie zniszczy. I zobaczcie, pokażę Wam. Tak to mniej więcej moje posadzenie wygląda. Tu wychodzi ta szyjka, ona jest cała wilgotna, no bo niestety tak był wsadzony kijowo do doniczki w sklepie. Ale to sobie przeschnie i właśnie w ten sposób musi to wyglądać. Sobie zaraz tą małą wsadzimy do doniczki też. Mam nadzieję, że coś z niej będzie. Malutką doniczkę przyniosłam, bo ona ma strasznie mały system korzeniowy. Spójrzcie, co to jest. Prawie nic tu nie ma, ale tu ładnie wychodzą białe. Tutaj też. Myślę, że przeżyje. Posypuję cynamonkiem, żeby odkazić. W razie jak się tam pouszkadzało, na pewno się pouszkadzało. I zobaczymy. To i tak jest trochę nawet duża ta doniczka dla niej. Mogłaby być jeszcze mniejszej. Nie wiem, nie dam do, nie wiem, albo może jeszcze w mniejszą wsadzę. No ale to jest maleństwo. Nie, damy w taką. Damy w taką, ale trochę głęb-, głębiej, troszeczkę głębiej, o tak. Będę sypała po prostu trzymając ją w powietrzu. Może nie tyle głębiej, bo ona też nie może być głęboko. Jej też musi wystawać to ta szyjka korzeniowa. O, szyjka korzeniowa, dokładnie tak na to się mówi.
Zobaczymy. Zrobię potem update, czy mi przeżyła ta mniejsza dracena, czy nie. I o, tu jej wystaje. Tam też będzie ciężko ustabilizować, bo ona jednak tych korzonków ma malutko. No ale zobaczymy. Na pewno nie wyrzucę, tak? Że to jest dobra. Nic nie widać, co wkładam, patrzcie. To jest dobra roślina. Zaraz Wam pokażę, jak ją włożyłam. No i ona mi się nie trzyma, nie? Bo ona ma mało korzeni. Hmm, hmm. Mogłabym włożyć do słoiczka z wodą, żeby ona większe te korzenie wypuściła, ale to jest chyba bez sensu. Widzicie? Trochę też tej szyjki na wierzchu chcę zostawić. Za to od tyłu dam jej trochę więcej. I ją na sto procent, jak i tą większą, na bank będę podlewała od dołu. Ja mam nadzieję, że... Ja mam nadzieję, że przeżyje, bo jest ładna. Takie coś musimy uzyskać, o, taki efekt przy przesadzaniu, że szyjka korzeniowa, tak jak tu, jest na zewnątrz. <clears throat> Wtedy mamy dużą szansę, że nawet po rozdzielaniu, tak jak ja zrobiłam, nic się nie stanie i te kwiatki przeżyją. Także moi kochani, was teraz wyjmę tutaj z tego stojaka i Wam pokażę, jak to wygląda. Na razie mam bałagan, oczywiście muszę posprzątać. Tak sobie stoi ta mniejsza. Już jest wsadzona, zobaczcie, szyjka korzeniowa troszeczkę, ale wystaje. A tak wygląda ta duża, o, w całej okazałości. I też ta szyjka korzeniowa wystaje. I to jest podstawa. Podstawa przy dracenach, żeby ich nie zalać, żeby one nie zginęły. Ja nie wiem w ogóle, jak oni w tych sklepach chcieli to trzymać, podlewać po tej, po tym, tutaj tej, po tej szyjce korzeniowej cały czas wodą, to przecież chwila, moment i one są padnięte. Naprawdę. Może nie taka chwila, ale, ale na pewno by tego na dłuższą metę nie przeżyły. Także na pewno przesadzajmy zaraz po zakupie. E, moi kochani, także to by było na tyle. Ja tutaj w tle moich dracen i moich palm tam z tyłu kanaryjskich. Dziękuję Wam, moi kochani, za dzisiejszy odcinek. Zapraszam na poniedziałek. W poniedziałek już na pewno pokażę Wam tą roślinkę, którą dostałam na urodziny. Jeszcze jedną. E, życzę Wam udanego, słonecznego, pięknego i gorącego weekendu, jaki ma być również u nas. Życzę tego Wam i sobie samej. E, I zapraszam Was na kolejny odcinek już w poniedziałek. Zobaczycie roślinkę, którą dostałam jeszcze jako dodatek na drugi dzień po urodzinkach od mojej bardzo bliskiej znajomej. Także zapraszam Was serdecznie. Poproszę o zostawienie komentarza, lajka i subskrypcji. Dla Ciebie to tak niewiele, a dla mnie naprawdę ogromnie dużo znaczy. I życzę Wam jeszcze raz bardzo udanego weekendu. Do zobaczenia w poniedziałek. Pa, pa! Żegnam się z Wami serdecznie.